Ale dzisiaj chciałem Ciebie zaprosić do rozmowy o takiej sytuacji, kiedy na właśnie takie pytanie, takiej sytuacji ludzie odpowiadają na przykład, no bardzo dobrze jest jak na razie. Żyjmy coraz lepiej po raz 864. Witamy w miejscu, gdzie wiedza i doświadczenie łączą się z pozytywną energią.
Nazywam się Iwona Majewska-Opiełka, jestem psychologiem transpersonalnym, wspierającym rozwój osobisty i duchowy.
A ja nazywam się Tomek Kniat. Nie jestem psychologiem, jestem techniczny, jestem adeptem rozwoju osobistego, bardzo to lubię. Razem tworzymy podcast, właśnie ten, którego słuchanie powoduje, że naprawdę żyje się coraz lepiej. Wiemy to, bo tak nam mówią nasi słuchacze.
Zapraszamy do wysłuchania kolejnego odcinka i mamy nadzieję, że nowe głosy dołączą do tych, że warto nas słuchać.
Dzień dobry, Iwonko.
No dzień dobry, Tomeczku, jak się masz? Jak tam wszystko płynie w nowym roku?
Doskonale, u mnie doskonale, w dużej mierze dzięki tobie. Dziękuję. No bo życie jest coraz lepsze.
Dzięki mnie. <laughs> Bo życie jest coraz lepsze. Tak, oczywiście. No to bardzo dobrze. Tak, u mnie też wszystko dobrze i też mam nadzieję na to, że będzie coraz lepiej, no bo jak to się zaczyna robić różnego rodzaju rzeczy, to one potem procentują i w konsekwencji dają dobre efekty.
Zgadzam się bardzo, ale dzisiaj chciałem ciebie zaprosić do rozmowy o takiej sytuacji, kiedy na właśnie takie pytanie, takiej sytuacji ludzie odpowiadają na przykład, no bardzo dobrze jest jak na razie, albo tu jest bardzo fajnie, tylko i to jak na razie, i to tylko, przyznam ci się, że mnie nie tylko, że zauważam, ale w niektórych wypadkach mnie mierzi i sobie myślę, że
Mocne słowo, panie Tomku. Mierzi.
bo w niektórych, <laughs> tak, w niektórych sytuacjach zwracam na to większą uwagę niż na początek odpowiedzi. I tak sobie myślę, czy nasze życie nie jest lepsze wtedy, kiedy po prostu mówimy, że jest tak, jak jest, że jest dobrze i zwracamy mniejszą uwagę na te na razie tylko inne.
Nasze życie na pewno jest lepsze, dlatego że jeżeli określamy nasze życie jakimiś słowami i te słowa są dobre, no to ten cały program, jaki wchodzi wtedy do naszej podświadomości, tworzy program pozytywny. Ktoś może powiedzieć, no w tym zdaniu zdaniu takim jak na razie, czy tam tylko, albo byłoby jeszcze lepiej gdyby, to chociaż takie byłoby lepiej gdyby, to akurat ma sens, bo to jest ta formuła, jakby się chciało powiedzieć, coś właśnie by się przydało, żeby było jeszcze lepiej, ale to zaraz, za chwileczkę do tego dojdziemy.
Tak.
Natomiast w tych słowach ktoś powie, tu nie ma żadnego niedobrego słowa i będzie miał rację, bo to nie są słowa, które są niedobre i to nie są słowa, które mają negatywny zakres emocjonalny. Tyle tylko, że jeżeli mówimy jak na razie, to to jest tak, jakbyśmy, no wytwarzamy taki nastrój, bo taka jest struktura tej wypowiedzi.
Takie oczekiwanie pogorszenia.
Tak. Wytwarzamy taki nastrój, że może być gorzej.
Obym powiedział, ja to odbieram przynajmniej, nie tylko wytwarzamy nastrój, że może być gorzej, ale że prawdopodobieństwo, że nie będzie tak dobrze, jak jest w tej chwili, jest bardzo duże. Na razie.
Absolutnie jest, tak. Bo ono się bierze z tego, no to też mówimy o tym wszystkim, że jeżeli spadają nam wibracje, że jeżeli my mamy innego rodzaju wibracje takie niższe, no to wtedy przyciągamy oczywiście rzeczy z tego poziomu i też sami funkcjonujemy inaczej, sami się inaczej zachowujemy. Niekoniecznie musimy przyciągać, bo swoim zachowaniem możemy powodować, że po prostu pewne rzeczy takie nie najlepsze nas spotkają. Tak, ale to wynika właśnie z tego, że tworzymy taki nastrój. Taki nastrój oczekiwania. Natomiast to, że to słowo jest, że ono się pojawia, to słowo, no to wynika z takiego nastroju, w jakim my generalnie funkcjonujemy. Ja ostatnio często o tym mówię, ale to jest dość, dość ważne, że nasza podświadomość, jeżeli jej świadomie nie zaprogramujemy w jakiś sposób, albo jeżeli świadomie w danym momencie nie podchodzimy do tego, co mówimy, no to ona działa w tym systemie umowny, tak? Default.
Aha.
No i w związku z tym, jak jest to system umowny, no to tam wylatuje to, czego jest najwięcej. Czyli przychodzi takie słowo, taka myśl, taka reakcja, których w podświadomości jest najwięcej.
Najwięcej. Rozumiem.
Czyli jeżeli na przykład ktoś mówi w ten sposób, jak na razie, czy dobrze jak na razie, to znaczy, że jego podświadomość, generalnie rzecz biorąc, zaprogramowana jest nie najlepiej. Tyle tylko,
Na średnio dobrze, w najlepszym wypadku.
tak, tyle tylko, że po prostu, no niestety w tym momencie nie ma się do czego przyczepić.
Właśnie.
Życie się akurat tak dobrze układa, że no po prostu nie może powiedzieć, że nie.
No nie ma, ile razy mówię, no nie ma na co narzekać.
Dlatego, <laughs> no nie ma, to tak, to jest ta sama forma, tak?
Ile razy słyszymy?
To nie ma na to, nie ma na co narzekać. I to też są osoby, które po prostu, jak mówię, ta podświadomość na tym systemie umownym działa, bo ktoś nie myśli, co mówi świadomie, żeby tworzyć świadomie jakąś taką konstrukcję właśnie pozytywną. No i w tym momencie mówi, nie ma na co narzekać, bo to jest to, jakby powiedziała, narzeka to jest słowo, które jest takim, no, słowem ulubionym, można powiedzieć w tym momencie, albo ulubioną czynnością, gdzie może słyszeć taka osoba, oj, przestań narzekać, prawda?
Tak.
I się wtedy Wzmacnia też, dlatego też ja, kochani moi tutaj słuchacze nasi, jeżeli ktoś mówi jakieś rzeczy, no właśnie takie, które normalnie nazywają się narzekaniem, a zależy wam na tej osobie i w ogóle, to nie mówcie nie narzekaj. Nie mówcie przestań narzekać, bo to jest wzmocnienie właśnie tego sposobu mówienia dla tej podświadomości tej osoby. Lepiej jest powiedzieć jakieś dobre rzeczy, skoncentrować się na czymś dobrym, zmienić kierunek rozmowy, natomiast nie nazywać tego, z dzieciom zwłaszcza, tak?
Czyli zmienić kierunek rozmowy.
Przestań narzekać, czy przestań marudzić, takie różne rzeczy się robi, które nie są tak naprawdę niczym dobrym, tylko właśnie tworzą gdzieś tam taki ten,
A jak mamy taką sytuację z osobą ze starszego, z braku lepszego słowa, pokolenia niż my, kiedy rozmawiamy z kimś, kto jest naszym rodzicem, naszą babcią, naszym, kogoś z takiego pokolenia i mówi nam właśnie, no nie ma na co narzekać.
no. <laughs> No, to ja bym w takim momencie powiedziała, no to fajnie, to bardzo dobrze, to znaczy, że życie dobre jest.
No dobrze, tego się trzymajmy.
Tego się trzymajmy. Natomiast to mogą być osoby, owszem, takie, które się będą dalej upierać, ale no, żeby tak zaraz dobrze, to nie jest, prawda? Więc po prostu, jeśli ktoś jest mocno po prostu osadzony w tym takim przekonaniu o tym, że ten świat dobry nie jest i to wszystko nie jest dobre, no to oczywiście będzie się starał dalej drążyć. Ja, jeśli chodzi o takie osoby ze starszego pokolenia, to ja bardzo często podpowiadam, żeby po prostu przyznać im rację. Ja zresztą sama robiłam tego typu rzeczy czasami. Przyznawałam komuś rację i wtedy w tym szok. I no nie, no ale już tak źle nie jest. Ja na przykład miałam, no faktycznie masz nieciekawą sytuację. To jest naprawdę, no ja nie wiem. Nie no, no bez przesady, no już tak, to nie jest tak źle. I ta osoba zaczyna w drugą stronę.
Aha, i zaczyna iść z drugą stronę.
I naprawdę czasami z mamami, bo umówmy się, to głównie mamy, chociaż tatusiowie też potrafią. Ale jeżeli mamy tak robią, no to dobrym sposobem jest właśnie przyznać im rację, no masz rację. To wtedy, zwłaszcza jak się normalnie z nim dyskutowało, to wtedy taka mama się może dziwić, a co jest dobre już wystarczająco, że przestanie dalej mówić na ten temat.
A,
A jeżeli się dyskutuje, to jest, no to ona się wtedy zapala do tego, żeby przekonać jeszcze jeden argument i jeszcze jeden argument.
to wzmacnia. Tak. I po co?
I po co?
Po co my to się... Jedna z takich sytuacji, która mnie zaskoczyła właśnie tutaj w Kanadzie po przyjeździe, jak się pytamy na spotkaniu, jak spotkałem osobę, jak się czujesz, jak się masz. Kilka osób odpowiadało, cały czas jest taka odpowiedź, jak się czuję? No świetnie jak brzoskwinka.
<laughs> To tego nie znam, takiego powiedzenia, nie słyszałam nigdy. Nie, no.
Aż tak, z radością w głosie, z takim głębokim przekonaniem i wtedy mnie to zaskakiwało i myślę, że tego w tej formie odpowiedzi tu, Spotykam się z czymś takim dużo częściej, niż jak rozmawiam z ludźmi.
A oczywiście i to wiesz, tak. Tak, natomiast żebyśmy nie wylali dziecka z kąpielą, tak? Bo na pewno w tym momencie, jak ty to powiedziałeś, a wiem, mogę powiedzieć na pewno, dlatego że wiele razy prowadziłam takie rozmowy, więc nie sądzę, żeby sytuacja w Polsce zmieniła się aż tak bardzo. Ktoś sobie pomyśli, no właśnie, ci Amerykanie, ci Kanadyjczycy, oni są tacy nieszczerzy. Oni po prostu nie mówią prawdy, tylko tak, zawsze się uśmiechają i nie mówią prawdy i tak dalej.
Nigdy nie narzekają i zawsze się uśmiechają.
Więc ta brzoskwinka, no to już jest coś wyjątkowego, powiedzmy sobie, ale chcę powiedzieć tak, że jeżeli świadomie panujemy nad językiem, nad tym słowem, nad tym, co mówimy, to po pierwsze, kiedy ktoś nas o to pyta, to nie jest tak, że on jest tak szczerze zainteresowany naszym życiem i będziemy go teraz w detale różne gdzieś tam zagłębiać.
Tak.
Myśmy się z Tomkiem przywitali dzisiaj 2 godziny wcześniej. Rozmawialiśmy sobie na takie tematy, gdzie faktycznie moje pytanie, co słychać i tak dalej, to było pytaniem zachęcającym go do zwierzeń.
Mhm.
Natomiast generalnie rzecz biorąc, ludzie po prostu to jest taki odpowiednik tego, jak się masz. Czyli niekoniecznie musimy opowiadać o swoich rzeczach niedobrych. To jest pierwsza rzecz.
Tak.
Druga rzecz to jest taka, że jeżeli świadomie powiemy dobre rzeczy, to my sami w tym momencie lepiej się poczujemy. Bo ten nastrój po prostu nam się udzieli, on się gdzieś znajdzie w tym mózgu i że nie też pomiędzy nami, pomiędzy dwojgiem ludzi będzie ta atmosfera lepsza, więc warto jest tak mówić. Ale są takie sytuacje, w których nie można tego powiedzieć szczerze, bo cały twój organizm będzie krzyczał, co ty? Naprawdę tak jest. Jeżeli czujesz się nie najlepiej, jesteś chora albo jakaś tam, ktoś cię pyta, jak się czujesz, no to są różnego rodzaju określenia, które mówią, nie wiem, bywało lepiej, średnio, so-so, nie jest wspaniale.
Tak. Można powiedzieć, że nie jest wspaniale bez narzekania.
Oczywiście, no wiesz, bywało lepiej, prawda?
Tak.
Czy mogłoby być lepiej, ale bez narzekania, bez takich opowieści, a tam nerki tu, tam się.
Ale z drugiej strony można, odwracając to pytanie na początku, tę odpowiedź, od której zaczęliśmy, można powiedzieć, że nie jest tak dobrze, jak bywało. Na razie.
Na razie. Na razie.
Prawda? Czyli przechodzę przez taki okres, kiedy czekam, aż będzie lepiej, czy pracuję na tym, że będzie lepiej.
Ale na razie. Absolutnie. To jest tak samo jak jeszcze, tak?
Tak.
Na przykład jeszcze nie zrealizowałem tego, co miałem zrobić, ale jeszcze, prawda? Czy idę w kierunku tego, co można zrobić, tak.
Mhm.
Takie operowanie słowami, nie chcę powiedzieć manipulację, bo słowo manipulacja nam się nie najlepiej kojarzy, ale takie operowanie słowami, które kierujemy przecież nie tylko do innych ludzi, ale również do siebie, ma olbrzymie znaczenie. Natomiast tak jak mówiłam na początku, jeśli ktoś tak mówi, wskazuje to na to, że nie myśli w tym momencie, jak mówi, to znaczy nie myśli w tym sensie, że nie przekłada na świadome funkcjonowanie, tylko odpowiada bodziec reakcja, tak?
Tak.
Czyli ta podświadomość działa po prostu w systemie dowolne. Wybiera sobie, co chce. I naprawdę nie ma, nie są ci, czasami to jest tak, że tutaj Sam ktoś może być <laughs> zaskoczony, co powie, bo jeżeli tak sobie już zostawi tę podświadomość, to ona może jeszcze różne rzeczy powiedzieć. No wiesz, mówią ludzie stara bieda, jakie, no wiesz, takie różne rzeczy.
Tak.
Nie chcę powtarzać, bo nie ma po co.
To wszyscy dobrze znają.
Wszyscy dobrze znają to. A z drugiej strony właśnie to jest ważne to, żeby pamiętać, że to jest też sygnał, że wiemy, że ta osoba ma nie najlepiej zaprogramowaną podświadomość. No i tę podświadomość my właśnie używając tych słów, mówiąc o tym, tak jak my teraz mówimy, zastanawiając się nad tym, możemy sobie przebudować, tak, że nawet wtedy, kiedy ją puszczamy w ten system default, w ten system dowolności, to jest wystarczająco dużo tych pozytywnych informacji, żeby one miały szansę wyjść, tak?
Tak.
Bo my nie możemy, to jest to, co ja często powtarzam, że my nie możemy na przykład podejść do naszej podświadomości tak jak do komputera, że sformatować, tak? Ale możemy nadpisać. Tak jak używając takiego sformułowania z gatunku właśnie informatycznych.
Mhm.
Po prostu możemy nadpisać i wtedy jest większa szansa, niepewność, większa szansa, że wyjdą nam te rzeczy, które są dobre. A skąd pochodzą takie rzeczy? No akurat tutaj częściej prawdopodobnie rdzenny Kanadyjczyk czy Torontończyk, bo to nie wiadomo, jak to jest w całej Kanadzie przecież, a częściej będzie miał takie słowa na dowolności, bo tego jest więcej. Natomiast tak, częściej słyszę.
Bo częściej słyszę.
Natomiast my mamy takie przecież przysłowia i wiele osób tak działa. Nie chwal dnia przed zachodem słońca, nie chwalić, żeby nie przechwalić. Wiele osób mówi mi, kiedy z nimi rozmawiam na przykład, że no wie pani, nie chcę uprzedzać, tak? Nie chcę mówić, żeby dobrze, żeby nie wyszło. Ludzie wierzą w coś takiego czasami, że nie zapeszyć właśnie, że jeżeli powiedzą coś, to mogą zapeszyć albo mogą spowodować, że to się będzie działo coś niedobrego.
Nie zapeszyć. A tu jest wręcz przeciwnie.
Ale oczywiście, że tak, to jest wręcz przeciwnie, dlatego, że podnosisz wibracje, podnosisz sposób myślenia, wysyłasz odpowiedni komunikat do wszechświata i do swojego ciała i do swojego funkcjonowania, tak? A nawet jeżeli się zdarzy tak, że nie dostaniesz tego, co chciałaś dostać, czy co chciałeś dostać, to co się pocieszyłaś, to twoje. <laughs> To jest to, co zawsze ja mówię, tak? Dlaczego nie marzyć? Dlaczego nie wierzyć w to, że będę to miała? Jak nie będę, to nie będę, ale ile się nacieszyłam po prostu.
Cieszenie się na wszelki wypadek jest dużo lepsze niż martwienie się na lepszy wypadek.
Absolutnie. Absolutnie. Bo ono lepiej rokuje i nam samym robi lepiej, ale też lepiej rokuje. Dlatego zachęcamy bardzo, bardzo, prawda, panie Tomku? Bardzo zachęcamy.
Bardzo dobra rozmowa jak na razie.
<laughs> No właśnie. Zachęcamy do tego, żeby nie posiłkować jednakowoż takimi sformułowaniami, jak na razie, tylko, tam jak dotąd, prawda, czy w ogóle innymi takimi słowami, które jakby ograniczają to. Jakby albo kierują właśnie uwagę na rzeczy przeciwne, rzeczy niekoniecznie takie dobre. Zwróćcie uwagę, jak mówicie. Natomiast jeszcze chcę powiedzieć jedno na zakończenie. To, że to Tomka tak, już nie użyję tego słowa, jakiego on użył, bo to było słowo naprawdę mocne, ale że to Tomka irytuje, Tomeczku, to, że ciebie to irytuje, to też nie jest dobrze. Bo to, że ludzie mówią w jakiś sposób, to mówią. Jeśli my mówimy inaczej, to zauważamy to, ale nie powinno nas to irytować.
Aha. Czyli to jest temat do przyjrzenia się.
To jest temat do przyjrzenia się, dlatego dlaczego ma mnie irytować to, że ktoś używa nie najlepszych słów? Są takie sytuacje, ja ostatnio oglądałam film, który po prostu tak obfitował w te słowa, że mimo iż ta treść mnie interesowała, to po prostu przeleciałam wszystko na koniec, żeby zobaczyć, jaki był finał tego wszystkiego. Nie byłam w stanie oglądać tego. Polski film, no po prostu niebywale. Ale to mnie to nie irytowało. Mnie to przeszkadzało. No to jak mnie to przeszkadza, to jest moja sprawa. To ja coś z tym trzeba zrobić, nie?
No to temu się przyjrzę. To temu się przyjrzę.
No to fajnie.
Pięknie dziękuję.
Bardzo proszę, ja również dziękuję.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli podoba Ci się nasza audycja, daj jakiś znak nam i światu. Daj lajka, zrób subskrypcję, napisz komentarz, powiedz o nas innym. Z góry dziękujemy. Razem możemy więcej. Do usłyszenia.